W dniu dzisiejszym spotykamy się na gali trzeciej edycji konkursu filmowego KRUS Moja Wizja Zero. Jest to konkurs adresowany do młodzieży w wieku lat 15-23, głównie ze szkół o profilu rolniczym. I jego zadaniem jest zobrazowanie w postaci krótkiego, maksymalnie dwuminutowego filmu zasad bezpiecznej pracy w gospodarstwie rolnym.
Konkurs ma bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o wszystkie zadania dotyczące prewencji realizowane przez Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Jest to bardzo atrakcyjna forma. Wiemy, że forma zależy i wpływa na to, jak te zasady są realizowane i jak są odbierane przez uczestników, jak są propagowane.
Laureatami trzeciego ogólnopolskiego konkursu dla młodzieży Moja Wizja Zero – Rolnik Liderem Bezpieczeństwa zostali. Trzecie miejsce zajął Patryk Sokołowski.
Film stworzyłem razem z moim kolegą, który ma kamerę, po prostu nagrywał. Ja tam jestem jako prowadzący, że tak powiem. Film opowiada o bezpieczeństwie w rolnictwie. Jakie zachowania, które mamy przestrzegać, tak wiadomo, są pokazane sytuacje, w których może zdarzyć się wypadek i później poprawna sytuacja, czego unikać.
Bezpiecznie pracują, czuję luz, a pomaga mi w tym KRUS. Wizja zero, zmieniamy się na plus. Rolnik liderem bezpieczeństwa już.
Miejsce drugie Filip Bareja.
Tak bezpieczna.
Nigdy nie prowadzę pojazdów w stanie nietrzeźwości, dbam o sprzęt i przechowuję w bezpiecznym miejscu.
Pierwsze miejsce Karolina Matusiak.
Zostałyśmy laureatkami tegorocznego konkursu Moja Wizja Zero.
Scenariusz jakby wymyślaliśmy całą grupą, Karolina nagrywała i mieliśmy aktorów, kolegów.
Zastanów się, na co w Twoim otoczeniu zwrócić szczególną uwagę. Dobry przywódca jest pracowity, rozsądnie planuje czas i dba o siebie. Dlatego stwórz program, w którym postawisz sobie cele i zastanowisz się, co zrobić.
Nagroda specjalna Głównego Inspektora Pracy została przyznana Karolinie Matusiak. Nagrodę specjalną agroubezpieczenia otrzymał Konrad Strama.
Zasady przedstawione na filmiku i cała moja praca skupia się głównie właśnie na bezpieczeństwie, na obsłudze maszyn, na wszystkich prostych rzeczach, które można uniknąć, żeby na pewno nikogo zranić, tym bardziej samego siebie i swoich bliskich.
Dbajmy o zdrowie własne i swoich bliskich. Niwelujmy każde zagrożenie. Ważne jest nasze osobiste zaangażowanie i reakcja. Zadbajmy o swoją przyszłość.
Wyróżnienia w konkursie otrzymali Gabriel Łakomy, Mateusz Skwierczyński, Wojciech Urban, Samuel Pawełczyk.
Film jest o bezpiecznym rolnictwie, czyli jak zachowywać się bezpiecznie, aby uniknąć niebezpiecznych wypadków, no bo rolnictwo to jeden z najbardziej niebezpiecznych sektorów.
Film trwa 2 minuty. Jestem tam ja pokazany na przebitkach, kolega montował cały ten film.
W gospodarstwie najważniejsze jest utrzymywanie porządku, aby zapobiec poślizgnięciom i upadkom. Ważny jest odpowiedni ubiór przy stosowaniu środków ochrony roślin.
Te wszystkie filmy konkursowe miały bardzo duży walor, nie tylko artystyczny, taki z humorem, ciekawy, ale również edukacyjny. I to przede wszystkim chciałabym podkreślić, że był ten walor edukacyjny.
Bezpiecznie pracują, czuję luz, a pomaga mi w tym KRUS. Wizja zero, zmieniamy się na plus. Rolnik liderem bezpieczeństwa już.